Cześć, jak się macie? Witam was w kolejnym odcinku z gry Battlefield trzy. Odcinku z... Oj, oj. O Jezus, dobra. Myślałem, że mnie nie widzi, myślałem, że ma lufę w ogóle w tamtą stronę odwróconą. Okej. Tak sobie wszedłem na jakiś e, serwer. Tak, pograć chwilę. Plac budowy. I cienko, cienko coś. Trzeba się lepiej postarać. Bo ja, o, tam ktoś kosi, kosi. Wow! Myślałem, że zdążę. Jestem tylko lekarzem, a nie inżynierem. Oho, C trzy, no to gościu już leży. Helikopter? O, może polatam. Może czymś lepszym? Uuu. Zobaczymy, jak długo się utrzymam. Uuu. Oj, tam ktoś leciał. O Jezu, o Jezu, ale trzęsie, ale turbulencje. Cóż tak trzęsie? Kurde, chwila. Ja tu latam. O, ja mogę się tak przekręcać. O, fajnie. Uuu. Mam nadzieję, że mnie zaraz nie zestrzeli jakieś. Zwolnijmy, zwolnijmy, bo tu coś widzę. Przestań się tak trząść, ekranie. Powolutku. Aha. X-fly, fly, fly. Wow. Już. Kto mnie tam namierza? O! O kurde. Wow. Aha. No dobra. A więc tak. D. M szesnaście, M szesnaście. D czy B? B, bo tam jest bliżej. C. <clears throat> Yy, mówiłem, że bliżej C, a to A jest tu też blisko. No przeskakuj. Dobrze. Szturmem, szturmem ich. A zgodzę, skamy, spokojnie, spokojnie. Tam chyba ktoś biegł. Nie ma. Dobrze, już cię ratuję, kolego. No wstawaj, wstawaj, dlaczego nie wstajesz? No wreszcie. Nie zabijesz mi towarzysza. Fuck. Mam takie lagi? Gdzie jestem? osiemdziesiąt. No, ping nie jest taki duży znowu. Mogłem się przebrać troszkę. Nie, mnie tak nie było widać. Tutaj się zaczają. Ktoś tu jest. Chyba to ten czołg. O, ja mam tu takie fajne. No właśnie o tym mówię. Jest. No przejmuj, przejmuj, przejmuj. Gdzie są moi żołnierze? Come on, come on, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Ło, jest, przejęcie flagi, pięknie. O. Dobrze, wybawiciel. Ktoś mnie mierzył? Laserkiem miział? Nie, to mi się tylko wydawało. A jednak, ktoś tu chyba mizia. O, to chyba mój. No tak. Ale czy mi się wydaje, czy trochę poprawili to? Z tymi laserami, że tak nie oślepiają. Dobrze, wio, ee, naprzód na D. Nie, może tylko mi się tak wydaje, ale... Może nie, nie miał, nie... Yy, nie celował mi w oczy. Wow, drugi jestem. No tak, dopierośmy zaczęli. Tam ktoś był? Ja pierniczę! No tak, w czołg, strzelaj w czołg. Ajajaj. Te czołgi mnie denerwują. Tylko, a mamy? Ludzie, co wy robicie? Rozstawienie, gdzie to jest? Oj, daleko. O, apteczka. D, tutaj też nic nie ma. Dobrze, lecimy. Tutaj tędy, żeby nas nikt nie widział.
Czysto? Aha, miałem się przebrać. No nigdy tego nie zrobię. Ja sobie zawsze zapominam. Uuu, niedobrze. A też? No to lecimy do D. Jesteśmy już prawie na miejscu. Co mnie, kto mnie bije? Tam, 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 tam widziałem go, widziałem. Fuck. Zaszedł. Ech, przygwoździł mnie. Sto kul ma w magazynku, czy tam ileś. No ludzie, weźmy się do roboty. Dobra, jeszcze chwilę. Jeszcze chwilę tym. Kamizelka daje to coś? Bieg, dajmy sobie bieg. O, ja mam przecież te... Śród. Aha, dobra, na, na początek. Potem sobie zmienię mm, na tamte śruty. Na razie tylko, tylko to. Póki jesteśmy tutaj, ja sobie tylko sprawdzę, jak y, z rozdzielczością. Dobrze, może być. Oj, daleko, trzeba biegać, daleko. Mhm. Może mnie teraz nikt nie zabije. I tak. Bieg, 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 strzała. I po grze.
Musimy wziąć się w garść, bo nas powyżynają!
Póki co jeszcze mnie nikt nie trafił. Tam jest nasz snajper. To co? To bardzo dobrze. Oho. Biegnę, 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 biegnę. Oj, żebym dobiegł. Że sobie wezmę na chwilę snajperkę. Co to jest? Snajperka? Co to jest? O, no, no i sobie wziąłem. Przejmują. Do boju. Kurde mać. Gdzie ty jesteś, szmato? Ale coś mnie swędzi w nogę. Ała, dobrze. Z tyłu. Z przodu jestem tak mniej więcej. Fuck! Tyle brakło, tyci, tyci. Noż, kurde. No cóż, wolno mu. D, dobra. Co by sobie tu... Aha! Dostosuj. Wyposażenie. Oj, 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 G siedemnaście. Co to jest jeszcze nowego? Co to jest? Spróbujmy. Tutaj. Hmm.
Już? Kurde mać. Chwila, dajcie mi się dostosować. Akcesoria. Co tu mamy nowego? Ciężka lofa, latarka taktyczna, tłumik dźwięku, za bardzo niepotrzebny. Chociaż... A, wezmę. No zobaczymy, co mi to da. Brak kamuflażu. Aha, to kamuflaż. To ja muszę sobie założyć kamuflaż. Na domyślny, leśny, nie tutaj. Zielony. Mm. Jestem Amerykaninem, prawda? No to taki jasny. To w sam raz. No. No i... Jezus, my jesteśmy dopiero tutaj? Jedź, jedź tym, tym dzionkiem. Napieprzamy. Nie przejedziesz przecież. Okej. Tam wiem, że ktoś się chowa. A, przeładuj spokojnie. Ja pierniczę, przegramy to. Z taką drużyną to...
Cholera jasna, nieprzyjaciel kontroluje wszystkie cele. Musimy kontratakować.
Jeźdź tym czołgiem.
Czołg nieprzyjaciela, uważajcie.
Nikogo nie mogę trafić, co jest. Przeładuj, przeładuj to. Strzelaj. Gdzie wy jesteście do cholery? Strzelaj, strzelaj. Cóż to jest? No przecież w niego celuję. Aha, nie mogę przybliżyć. Cholerne słońce. Ale masz szczęście. Tu coś biegło. Jedź, jedź, bo nas wy, wy, wyrżnął. Ja pierniczę. Idę stąd. Fuck! Asysta. Ciul z asystą.
W pobliżu waszych pozycji
No, zaraz go uratowali. No wreszcie ktoś tu jest. Mądrzejszy. Ja pierniczę. Nie dam wam zginąć. Musimy przejmować. A! Czołg. No ten czołg mnie denerwuje. Dajcie mi jakąś bazukę, bo przecież to tak nie będzie. Tak się bawić nie będziemy. M cztery A jeden. No, do, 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 do. Mm. Miny. To coś. Amunicja. Ładunki, cokolwiek to jest, za bardzo nie wiem. Jezu, od nowa znowu. O! Tak to jest. A raz się uda, raz się nie uda.
No, niestety. Nie ma żadnego auta, no przecież nie będę zapylał taką, taki kawał drogi, no dajcie mi auto. Jest. Chodź tutaj. Chodź tu, jak to się robiło?
Kurde! Wróg kontroluje wszystkie cele!
Czekaj, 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 czekaj.
Musimy kontratakować! No dalej, już!
Mogę? Jezus, jeszcze nie mogę sobie siąść. Siąść. Żeby było poprawnie. Siąść, tak. A to co to jest? Pukawka właściwie. Jakoś to tam... O Jezu, wszystko się sypało. Przegramy to! Przez was. Nie przeze mnie. Nic nie gramy. Nie to, nie to. Gdzie te czubki? Tu jest was dwóch. Tam ktoś wszystkich wybił. Ja pierniczę.
No i chuj, straciliśmy wszystkie cele!
No i ciul, przegramy to, bo nie możemy się zorganizować. Koszą nas jak chcą. Jezu. Jeb. Kurde, przecież się schowałem, jak mnie zabił. Ale oszustwo. Ja pierniczę, dawać. Ciul, biorę snajperkę. Mm, S K S. Jaka to jest w ogóle snajperka? To co jest? To jest snajperka? Eee. Bardzo duży, no i dobrze. Celownik mechaniczny, to jest to nowe? Dobra. Niech będzie. Niech tak będzie. No, trochę słabo. Słabo to przybliża. Chciałbym sobie tutaj ładnie stanąć. Przydałaby się fajna kampa, ale nie wiem za bardzo gdzie. Ciul. Okej.
Tutaj coś widzę fajnego. Ale czy tutaj będę miał dobry widok? Strasznie daleko. Nie. Stąd na pewno nie. My się nawet tam nie możemy przedrzeć. No, przydałby się jakiś dobry czołg. Szybki.
Żołnierz z bronią przeciwpancerną w pobliżu waszych pozycji.
Schowaj się. Czy ktoś tam jest? Ha, niedawno się nauczyłem, jak wstrzymywać oddech. Wystarczy shift nacisnąć. Się nad tym nagłowiłem. A. Tam czołg pilnuje, tutaj też. Na B się nikt nie dostanie. A i blisko było. Tylko jakieś lagi mam. Goście, goście skakają. What the fuck? Żyję, ale nie wiem jak. Dajcie mi dowodzić, przynajmniej będzie coś z tego.
Zauważyłem snajpera. Miejcie oczy szeroko otwarte.
O, nie ma tak. Gin już, jest, wreszcie kogoś zabiłem. Świetnie, medal się należy. No ja, takie strzelanie to. O, widzę cię. A jak mu się odbiło. Zaraz mnie zabije. Nie wiem, czy to jest on, czy to jest trup. Trup. Ty szmato. Akurat mi się musiała skończyć. Kurde.
Do wszystkich. Zauważono wrogiego snajpera.
Ajajaj. Fajnie, że ta broń szybko strzela, bo nie ma takiego, takich przerw. A, już nie widzi.
Żołnierze, uwaga!
Przygwożdżenie. Świetnie. Snajperką. Gdzie ty byłeś? Tam gdzieś. Cisza. Tu powinieneś wyjść. Troszkę to wysoko. A dostać, że już. Ale mu tam latają kulki. No dopadnijcie, że już go. Nic, że mnie uszczelił. Teraz mi amunicji, bo jak nie.
Okej. Czy już coś tam widziałem.
Przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
Ale zadyma, nic nie widzę. Battlefield okiem lunety. Kto tu tak strzela? Strzelaj, strzelaj. Zrobiłbym sobie tam miejsce i bym tam pobiegł, ale nic... O, o. Nic za nic nie widzę.
Do wszystkich, cel został zneutralizowany, odbiór.
Z tej strony chyba czysto. Szmaciarzu jeden ty. Celuje we mnie. Aj ty mendo. Kurde, ale mu... No latają mu kule dosłownie nad głową. Ostatni strzał. Fuck! A tego to nie widziałem.
Wrogi żołnierz z K M-em, odbiór.
Będzie tego. Dajcie mi coś, coś mocniejszego, coś większego claimu. To by mogło się przydać. Ładunki C cztery. A jestem gdzieś blisko B magazyn. No wreszcie, ludzie, wchodzimy tam. Wszyscy, dawać tu. Na czas obudziliśmy się. Widzicie, ja przekampiłem. <laughs> Trochę pozabijałem i od razu dużo lepiej. Jest tu ktoś? Nie. Ajajaj. Nie to. Dajmy tu claymorka.
Do wszystkich, przejęliśmy kontrolę nad celem, odbiór.
O Jezu.
Zauważono tam u was żołnierza z bronią Pepans, odbiór.
Dajmy tu. Tak, pozostawiamy, może ktoś się akurat nadzieje. I gdzie by ktoś tu... Nie to chciałem.
Bierz amunicję, stary.
Tutaj. O, T dziewięćdziesiąt A. Nawet nie wiem z której strony. A teraz już wiem. <clears throat> Szybko, szybko. Czy ktoś to chce przejąć? Jestem... Gdzie ja jestem w ogóle? B? B. To mój czołg. Już tu nie mój... What the fuck? Wow. Biegiem, biegiem. Spieprzamy przed nim. Masz.
Gdzie tu jest najbliższy cel? C. Znaczy D. Nie, C, dobrze mówię. Uch. Ciężko się przedrzeć. Szczególnie jak ktoś za tobą biegnie z tyłu. No tak dalej nie być nie może. Muszę jakoś kanałami chodzić albo coś. I przede wszystkim wziąć sobie tego inżyniera. Będę rozstawiał ładunki. Oho, tyle. Może jeszcze coś uszczelę. Tyle. Trudno, przegraliśmy, ale fajnie się grało. No ta, piąte miejsce nawet nie, nieźle, nieźle. Uuu, sztormowiec, wszystkim tak pograliśmy troszkę, troszkę medykiem słabo. Oj. Ojej. E, troszkę medykiem słabo, ale za długo też nie graliśmy. No to co? Chyba tyle. Ile ta misja? dwadzieścia sześć minut. No to w sumie znowu taki odcinek. Może nie wybitny, nie za fajny. Znaczy fajny był może, tak mi się wydaje. O, widzicie, już czwarte miejsce. Ale, ale przyjemnie się grało. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.